<laughs> Więc jak podobają ci się pierwsze święta?
Masz na myśli pierwsze normalne święta, tak?
A to nie twój pierwszy raz?
Właściwie... to nie. Hmm... Ta... Eee, mam list do pana?
Wyglądasz soczyście.
Wow, odbiło ci! Ej, ej, przestań! Co do... O, a!
I trzy.
Tak,
Nareszcie.
O, jest uroczy.
Uroczy, uroczy.
Uroczy, uroczy.
Uroczy.
Mój skarbeńku.
Może trochę ciepłego mleczka?
I wtedy dostałem lukrem w kolano.
Zginąłeś?
Niestety tak, ale przeżyłem.
To całkiem miłe.
Ciekawe, co leci w telewizji.
Nie ma co oglądać, jak nasi nie grają.
A ty ciągle tylko o meczach. Kevina będą puszczać.
A może pokażę wam moją ulubioną kreskówkę? Jest tam taka bardzo fajna postać, co jest psem. Co? Wy też będziecie mnie oceniać? O kurwa.
Synku,
To szalup! Żywcem mnie nie dostaniecie!
moje lukrowane guziczki! Kocham cię.
Zabezpieczyć teren!
Sprawdzić pozostałe pomieszczenia!
Kibel! Czysty!
Kolejna dobrze wykonana robota. Hm, zawsze chciałem zjeść dziecko.
Co?
Mmm.
No i tak to było.
To straszne. Przykro mi, Connorze.
Eee, ważne, że dziś jest lepiej.